Na początku prowadzenia firmy, zwłaszcza w solo biznesie online opartym o wiedzę właściciela, wiele osób wychodzi z założenia, że wszystko zrobi samodzielnie, bo przecież taniej. Przeszukujesz więc internet w poszukiwaniu tutoriali i instrukcji. Kupujesz kolejne kursy, by dowiedzieć się, jak zrobić stronę internetową, jak nagrywać rolki, jak rozliczać działalność, jak zwiększać zasięgi, jak stworzyć karuzelę na Instagram i co to do jasnej, ciasnej jest CRM. W tym odcinku przyjrzymy się temu, jakie umiejętności faktycznie warto opanować, a co w szerszej perspektywie jest zupełnie zbędne i lepiej będzie to oddelegować. Ja nazywam się Marta Zawadowska, a Ty słuchasz podcastu Oswajam Online dla twórców cyfrowych, edukatorów i solo przedsiębiorców, którzy przedzierają się przez tę internetową dżunglę, chcąc zarabiać w sieci na swojej wiedzy i pasji. Łatwo wpaść w taką pułapkę myślową i jeszcze nie zarabiam, więc wszystko muszę robić sama. I wiele osób tkwi w niej, nawet gdy firma już się nieco rozkręci i zaczyna generować przychody. I fakt, wiele rzeczy można zrobić własnymi siłami, a niektórych warto się nauczyć, bo będziemy je wykonywać wielokrotnie. Ale to nie jest tak, że jeśli nie płacimy komuś za wykonanie strony internetowej, to mamy tę stronę za darmo. Myślisz sobie może, jak nie za darmo, skoro ani złotówki nie zapłaciłam za zrobienie tego. To prawda, nie płacisz ani złotówki, ale płacisz czymś znacznie cenniejszym, własnym czasem. Warto mieć świadomość tego ukrytego kosztu. Jeśli poświęcasz czas najpierw na zdobycie nowej umiejętności, która przyda Ci się tylko raz i na której nie będziesz zarabiać, a później na wdrożenie tej nauki, no i właśnie stworzenie tej strony internetowej, no to jednocześnie nie robisz tego, co w biznesie jest najważniejsze. Nie generujesz zysku. Nie sprzedajesz i nie zarabiasz, no bo w tym czasie zgłębiasz tajniki WordPressa zamiast pozyskiwać i obsługiwać klientów. Nie jest trudno wpaść w taką spiralę wiecznych przygotowań i wynajdywać sobie dziesiątki tematów, które jeszcze musisz załatwić, zanim wreszcie zaczniesz robić to, co należy, czyli zarabiać. Jeszcze tylko zrobię jeden kurs, jeszcze tylko poprawki na stronie, jeszcze tylko jedna sesja zdjęciowa. Wychodzę z założenia, że pieniądze zawsze można zarobić. Minionego czasu nie odzyskasz nigdy. Jest wiele sytuacji, w których warto dobrze sobie przeliczyć, co finalnie bardziej Ci się opłaci. Inwestycja własnego czasu, czy jednak pieniędzy. Zanim zawyrokujesz, że Cię nie stać na delegowanie zadań i opłacanie faktur podwykonawcy, najpierw policz. Określ swoją średnią stawkę godzinową i bierz ją pod uwagę, rozważając, czy robić coś samodzielnie, Czy jednak zainwestować jakieś fundusze? Zastanów się, czy nowa umiejętność, którą chcesz zyskać, przyda Ci się więcej niż raz, albo czy sprawi, że Twoje kompetencje zawodowe będą wyższe, no i dzięki temu możesz oferować droższe usługi i lepsze produkty. Bo nie ma sensu poświęcać wielu godzin na naukę budowy strony internetowej, platformy kursowej, sklepu czy narzędzi do profesjonalnego składu tekstu, gdy jesteś na przykład dietetykiem albo właścicielką salonu beauty czy nauczycielem języka. Takie jednorazowe tematy zdecydowanie lepiej i finalnie też taniej zlecić i mieć pewność, że zostały zrobione profesjonalnie. No bo pamiętaj, że jeśli nie masz doświadczenia w wykonywaniu danego zadania, to zwykle nie doszacujesz go czasowo i coś, co miało Ci zająć 10 godzin, finalnie zajmuje 30. Zatem jakie umiejętności naprawdę warto opanować? Co przydaje się regularnie, wspiera sprzedaż i pozwala działać szybciej, sprawniej, no i z większą pewnością siebie? I patrząc też szerzej, które z tych umiejętności będą przydatne niezależnie od tego, czy Twoja marka się rozwinie, czy może jednak zdecydujesz się zmienić branżę. Bo zmiana to jest jedyny pewnik w dzisiejszym świecie. Jeśli miałabym wskazać jedną umiejętność, która jest jak taki szwajcarski scyzoryk w biznesie wiedzowym i coś, z czego korzystasz właściwie non-stop, no to jest to pisanie. Nie musisz być copywriterką roku, ale musisz umieć opowiedzieć o tym, co robisz, dlaczego to robisz i jak to pomoże Twojemu klientowi. No zobacz, piszesz opisy produktów, newslettery, posty do social mediów, oferty, scenariusze webinarów, treści reklam czy wiadomości do klientów, które na pierwszy rzut oka wyglądają zupełnie zwyczajnie, ale mogą mieć ogromne znaczenie dla sprzedaży. To jest absolutna podstawa, no i nie da się od tego uciec. Na szczęście takie użytkowe pisanie jest czymś zupełnie innym niż rozprawki, które trzeba było oddawać na polskim. Tutaj nie musisz dopasować się do klucza, skupiać się na jakiejś takiej hiperpoprawności i za wszelką cenę starać się być jak inni. Wręcz przeciwnie, to jak się komunikujesz może być jednym z Twoich najsilniejszych wyróżników. Pisanie w biznesie to tak naprawdę ciągła rozmowa z klientem. Czasami gadacie poprzez maile, innym razem to Twoja oferta pełni rolę sprzedawcy prezentującego zalety danego rozwiązania. Nie musisz przy tym używać trudnych słów, wyszukanych metafor czy jakichś skomplikowanych zdań. Wręcz przeciwnie. Najczęściej najlepiej sprawdza się prostota. Zgrabne posługiwanie się słowem pisanym zdecydowanie jest umiejętnością, którą warto ćwiczyć. Na pewno jesteś w stanie odgrzebać w pamięci jakieś takie wspomnienie, że wchodzisz na czyjąś stronę, czytasz i myślisz sobie, no wow, to o mnie. Albo no wreszcie ktoś mówi o tym po ludzku. Albo odwrotnie, strona z ofertą, która była napisana tak sztywno, oficjalnie i hiperpoprawnie, że już po dwóch zdaniach masz ochotę po prostu zamknąć tą kartę i uciekać z krzykiem jak najdalej. I właśnie o to chodzi w pisaniu.
Żeby Twoi klienci mieli to pierwsze wrażenie, czyli no tak, ona mnie rozumie, mówi moim językiem. I dobra, okej, słyszę Twoje myśli, ale przecież jest AI, jest ChatGPT, on to napisze lepiej. No i pewnie możesz korzystać ze sztucznej inteligencji. Ja też korzystam, ale czy naprawdę chcesz oddać głos swojej marki sztucznej inteligencji? AI nie napisze za ciebie tego, czego ty nie rozumiesz. Owszem, świetnie się sprawdzi, żeby ten tekst przeredagować, poprawić błędy albo przerobić coś dłuższego na jakiś mniejszy format, na przykład wpis na blogu na kilka postów na Instagramie, ale ten wsad powinien pochodzić od ciebie. AI może ci pomóc ubrać myśli w słowa, może wygładzić te teksty trochę, może je skrócić, ale tylko ty wiesz, jaki przekaz chcesz puszczać w świat, jakie emocje chcesz wywoływać, jaki klimat chcesz tworzyć. Musisz wiedzieć, jaki efekt chcesz uzyskać. Pisanie to nie jest talent, to jest warsztat. Im częściej piszesz, tym lepiej ci to wychodzi. Dlatego nie pozwól, żeby ChatGPT całkiem zastąpił twój głos. Twoi klienci potrzebują dzisiaj autentyczności i prawdziwego ludzkiego kontaktu, niedoskonałości. Twoi klienci kupują od ciebie, bo cię lubią, bo nadajecie na wspólnych falach, bo mają poczucie, że coś was łączy, że mówicie tym samym językiem. Skoro jesteśmy przy AI, to uważam, że mądre korzystanie z narzędzi opartych o sztuczną inteligencję jest kolejną umiejętnością wartą opanowania i możesz się zżymać i obrażać, ale tego nie da się już zatrzymać. Wkroczyliśmy jako ludzkość w nową erę i nie ma odwrotu. Zamiast uciekać, lepiej jest ten temat oswoić. ChatGPT jest trochę jak taka nowa, ładna sąsiadka w małej wsi. Każdy słyszał, że się wprowadziła. Niektórzy odważyli się zagadać, inni omijają szerokim łukiem, no bo przecież obca baba, ale absolutnie każdy o niej plotkuje. Wokół narzędzi opartych o sztuczną inteligencję narosło wiele mitów. Jedni myślą, że AI zrobi za nich całą robotę. Pozyska klienta, napisze teksty, ogarnie grafiki, przygotuje ofertę, a jak poprosisz, to jeszcze obiad ugotuje i zrobi zakupy. Przyznam szczerze, że zdecydowanie wolałabym, żeby rozwój takich narzędzi szedł właśnie w tą stronę odciążania z tych nudnych, codziennych obowiązków, zamiast próbować zastąpić nas w myśleniu. No ale cóż, Jest jak jest. Druga strona barykady jest pełna obaw. Boją się, że AI odbierze im autentyczność, głos marki albo wręcz odbierze im pracę. Tymczasem, jak to zwykle bywa, prawda jest pośrodku, a korzystanie z AI to umiejętność, którą zdecydowanie warto opanować, bo może Ci zaoszczędzić mnóstwo czasu i energii, ale tylko pod jednym warunkiem, że wiesz, jak robić to mądrze. No bo z AI jest trochę jak z delegowaniem. Musisz bardzo jasno określić, jakiego efektu końcowego oczekujesz, a także wskazać sposób jego osiągnięcia. No bo ani wirtualna asystentka, ani ChatGPT nie czytają Ci w myślach i w odpowiedzi na polecenie napisz post o moim kursie, raczej nie dostaniesz kontentu, który wyrwie z butów Ciebie i Twoich klientów. Wbrew pozorom, korzystanie z czata GPT czy ogólnie z takich narzędzi opartych o AI to nie jest skill techniczny, tylko umiejętność zadawania odpowiednich pytań i jasnego określania swoich oczekiwań. To jest właściwie ta sama umiejętność, którą wykorzystujesz, próbując wyegzekwować od swojego dziecka wykonanie obowiązków domowych. Jak powiesz posprzątaj, <laughs> no to najpewniej nic się nie wydarzy. Ale jak rozbijesz to na etapy? Klocki do pudełka, kredki do piórnika, misie na półkę, a na koniec przetrzyj stolik mokrą szmatką, no to wtedy masz realną szansę na sukces. Ważne, żeby znaleźć taki balans i wykorzystywać te narzędzia do przyspieszania powtarzalnych i odtwórczych zadań, albo na przykład jako sparring partnera, który uruchomi w tobie inne procesy myślowe. Zamiast analizować godzinami kilkaset odpowiedzi w ankietach badających potrzeby odbiorców, załaduj arkusz do GPT i poproś o analizę, podsumowanie i wnioski. W podobny sposób możesz analizować przeróżne dane, na przykład wyniki reklam, płynność finansową czy skuteczność Twoich działań marketingowych. Innym sposobem na fajne wykorzystanie czata GPT jest prośba o znalezienie słabych stron Twojego projektu albo spojrzenie na materiały kursowe czy ofertę okiem potencjalnego odbiorcy oraz specjalisty z danej dziedziny i wskazanie mocnych i słabych stron. Chodzi o to, żeby takimi narzędziami się wspierać, a nie oddawać im pełną kontrolę i decyzyjność. Dzięki umiejętności mądrego korzystania z AI zyskujesz przede wszystkim czas, który możesz poświęcić na najważniejsze działania, na przykład pracę z klientem, tworzenie nowych produktów i zwiększanie sprzedaży. Kolejna umiejętność, która bardzo często przydaje się w biznesie online, a także jest mega praktyczna także poza nim, to są podstawy projektowania graficznego. I zanim zaczniesz przewracać oczami, bo przecież ja nie jestem kreatywna, albo o, moje prace to klasycznie grafik płakał, jak projektował. No to poczekaj chwilę, bo nie o taki poziom zaawansowania mi chodzi. Nie uważam, że każdy właściciel solo biznesu powinien zostać projektantem graficznym. No zdecydowanie nie.
Ale jednocześnie uważam, że obsługa Canvy, choćby w podstawowym zakresie, to jest coś, co warto opanować. No bo tutaj podobnie jak z pisaniem, wykorzystujesz elementy graficzne cały czas. Grafiki do postów, na stronę, mock-upy prezentujące produkt, banery, slajdy do prezentacji webinarowej czy kreacje do reklam. Canva pozwala każdemu, dosłownie każdemu, stworzyć proste, ładne i estetyczne projekty graficzne. Nawet jeśli szczytem Twoich artystycznych możliwości w przedszkolu czy w szkole było narysowanie psa, którego pani pomyliła z ziemniakiem. To z Canvą i tak stworzysz coś, czego nie musisz się wstydzić. Ja jestem dinozaurem internetu. Pamiętam Canvę sprzed dekady, gdy była tylko taką mało znaną alternatywą dla PowerPointa. No i co bardziej kreatywni pracownicy agencji robili w niej preski dla klientów. Ja sama próbowałam kiedyś opanować Photoshopa. No bo to była przydatna sprawa przy sklepie internetowym, który wtedy prowadziłam, ale szlag mnie trafiał, jak po godzinach oglądania tutoriali i klikania miałam nadal na monitorze po prostu jakiś paździerz, który wstydziłam się opublikować. A z Canvą myk, myk i gotowe. I to jest ta umiejętność, która może przydać się także na innym gruncie. Wczoraj na przykład robiłam zaproszenia na urodziny mojej córki, bo one koniecznie musiały być z króliczkiem baletnicą. No i były. Nawet jeśli, tak jak ja obecnie, zlecasz większość prac graficznych, to możliwość zrobienia czegoś samodzielnie na wczoraj jest bardzo cenna. Opanowanie podstaw Canvy da Ci niezależność, dzięki której nie musisz czekać na wolny slot u grafika, żeby ruszyć z promocją czy sprzedażą. Pozostając jeszcze w tej warstwie wizualnej, uważam, że warto opanować podstawy montażu wideo. I znów nie mam na myśli hollywoodzkich produkcji, ale taki totalny basic. Wycięcie dłużyzn z webinaru, czy tam tych wszystkich, czy mnie widać, czy mnie słychać, skąd jesteście, bla, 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 bla. Montaż szkolenia i usunięcie pomyłek, zmontowanie prostej rolki z 3 ujęć, dodanie napisów do filmu. Wszystko to ogarniesz przy pomocy bezpłatnych aplikacji. Docelowo warto zlecać montaż dłuższych form, no bo on jest czasochłonny, ale umiejętność takiej podstawowej obróbki i tak się przydaje. Nie da się ukryć, że takie krótkie, sprawnie w miarę zmontowane wideo to dzisiaj jest najpopularniejszy sposób docierania do odbiorców, a to przekłada się w bezpośredni sposób na widoczność Twojej marki. Kolejną umiejętnością, którą według mnie warto opanować, gdy prowadzisz solo biznes oparty o sprzedaż produktów wiedzowych, jest reklama. Jeśli budujesz markę osobistą i pracujesz nad stworzeniem wizerunku eksperta, na pewno poświęcasz wiele czasu na tworzenie treści.
Może czujesz taką presję ciągłego tworzenia kolejnych materiałów i wiecznej obecności w mediach społecznościowych, no bo jeśli zrobisz sobie przerwę, to przecież bezlitosne algorytmy natychmiast zrzucą cię gdzieś w czeluści niepamięci. Prawda jest taka, że budowanie marki osobistej wyłącznie w oparciu o działania organiczne, czyli te bezpłatne, to jest mozolna i długa praca. To nie jest sprint, <laughs> tylko raczej jakiś górski ultramaraton, a wyniki zobaczysz nie za 2 tygodnie, a pewnie za 2 lata. No ale przecież można inaczej. Zamiast inwestować kolejne godziny w tworzenie materiałów, zainwestuj na przykład 3 stówki w reklamę. Dzięki temu możesz publikować mniej, na przykład 2 super dopracowane posty tygodniowo zamiast 5, bo one wsparte reklamą będą żyły znacznie dłużej. Zyskasz szersze dotarcie do nowych odbiorców, no i <laughs> oszczędzisz czas poświęcony na tworzenie kolejnych treści. I owszem, reklamy można delegować, ale nawet jeśli to robisz, to musisz wiedzieć, czy zleceniobiorca wykonuje swoje zadanie należycie. A jeśli nie masz totalnie żadnego doświadczenia, no to będziesz łykać wszystko, co zaserwuje Ci agencja, jak młody pelikan. Nie chodzi o to, że masz inwestować grube miliony i nagle stać się specem od Meta Ads czy innych gogli, ale o to, żeby regularnie inwestować w promocję kluczowych treści i poznać podstawy całego tego systemu. Czym jest ruch zimny, a czym ciepły? Jak wykorzystać retargeting i jaki cel powinna mieć kampania pozyskująca subskrybentów do newslettera, a jaki taka, która ma sprzedawać Twojego e-booka. Nikt nie zna Twoich produktów ani Twojej marki lepiej od Ciebie, więc to Ty masz wszystko, żeby ustawić najlepszą reklamę dla swoich działań. Dobrze ustawiona reklama w widoczny sposób przyspieszy rozwój Twojej marki i pozwoli Ci trafić do ściśle wybranej przez Ciebie grupy. Dzięki temu możesz ten czas uwolniony od tworzenia ogromnej ilości treści poświęcić właśnie na pracę z klientem albo aktywne poszukiwanie nowych zleceń, bo to są właśnie najważniejsze działania z takiego biznesowego punktu widzenia. A na koniec, na tapet weźmiemy umiejętność, która w pewien sposób spina te wspomniane wcześniej, a jest nią myślenie strategiczne i opanowanie takich podstawowych zasad marketingu. Bez obaw, tutaj nie chodzi o jakieś skomplikowane strategie czy biznesplany na 150 stron, które <laughs> trafiają do szuflady i nigdy później już nie oglądają światła dziennego. Mam na myśli coś zupełnie innego. Taką umiejętność patrzenia szerzej na własny biznes i własne działania i podejmowanie świadomych decyzji o tym, co robisz, a czego nie. No i może to brzmi banalnie, ale powiedz sobie szczerze, tak naprawdę szczerze, Ile razy zamiast zajmować się tym, co naprawdę ważne, tworzeniem oferty czy rozmową z klientem, zapychasz swój kalendarz jakimiś drobnymi zadaniami, które nie przybliżają cię ani o milimetr do twojego celu, wmawiając sobie, że musisz to robić, musisz, bo wszyscy tak robią. No i właśnie tutaj pojawia się to myślenie strategiczne. To jest taka umiejętność powiedzenia sobie jasno, czy to, co ja właśnie robię, czy albo chcę zrobić, realnie posuwa mnie do przodu, generuje sprzedaż albo pomaga w budowaniu marki, czy może po prostu jest zapełnianiem sobie czasu zadaniami, żeby mieć poczucie, że no coś robię, nie obijam się, coś robię, zajęta jestem cały czas, coś robię. Strategiczne podejście to jest takie świadome podejmowanie decyzji. Co odpuszczam, a w co idę? A odpuszczanie, powiedzmy to sobie szczerze, bywa trudne. No ale bez tego ani rusz. Przestawienie się na takie strategiczne myślenie sprawia, że przestajesz tracić czas na ciągłe poprawianie jakichś nieistotnych detali. Przestajesz stresować się, że nie robisz wszystkiego, co robią inni. No bo nie chodzi o to, żeby robić wszystko, ale o to, żeby robić te właściwe rzeczy, takie, które faktycznie dają efekty. I w to myślenie strategiczne wplata się także marketing, bo zwykle solo przedsiębiorcy, zwłaszcza ci początkujący, są na dwóch skrajnych biegunach. Albo totalnie olewają temat, no bo wierzą, że dobry produkt sprzeda się sam, albo dają się porwać narracji o tym, że ta nieustanna obecność w mediach społecznościowych i pogoń za wiralem to jest jedyny sposób, żeby się wybić. I tym samym zamiast się zajmować głównym przedmiotem swojej działalności, poświęcają zdecydowanie za dużo czasu i energii na bycie content kreatorem. Problem leży w tym, że po prostu gubią w tym pędzie sens i zaczynają publikować dla samego publikowania, dla zasięgów, dla lajków, a nie po to, żeby zrealizować jakiś konkretny biznesowy cel. Właśnie dlatego warto uczyć się patrzeć na ten swój biznes z lotu ptaka, ujmując szerszą perspektywę i dalszy horyzont czasowy niż najbliższe 3 dni. Naucz się zadawać sobie regularnie pytania. Po co to robię? Czy to przynosi efekty? Co się stanie, jeśli tego nie zrobię? To właśnie takie pytania pomogą Ci zachować zdrowy rozsądek, oszczędzić mnóstwo czasu i pieniędzy, a przede wszystkim rozwijać firmę, która naprawdę daje Ci satysfakcję. To jest takie podejście, które dopuszcza do głosu zdrowy rozsądek. Dzięki temu nie dajesz się porwać każdemu nowemu trendowi, tylko przepuszczasz to najpierw przez filtr użyteczności, sprawdzając, czy to faktycznie ma jakiś sens u Ciebie, czy jest tylko zbędnym wodotryskiem. Z tego odcinka wiesz już, jakie umiejętności warto szlifować, a na co niekoniecznie musisz przeznaczać swój czas. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie pomocne i trochę rozjaśniło Twoje wątpliwości. Dziękuję Ci za spędzanie ze mną tego czasu i do usłyszenia gdzieś w online.